sześć kropka cztery statek, matura dwa tysiące dwadzieścia. Statek towarowy Kormoran płynął po Morzu Śródziemnym, pływał pomiędzy dziesięcioma portami, przewożąc pięć różnych rodzajów towarów, od T jeden do T pięć. Statek wypływał z portu zawsze tego samego dnia, w którym do tego portu przypłynął. W pliku statek, tu widzimy ten kawałek tego pliku, podano informacje o kursach wykonanych przez statek w okresie od pierwszego stycznia szesnastego roku do osiemnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. W każdym wierszu, oddzielone znakiem tabulacji, podane są data przebywania statku w porcie, format jest rok, miesiąc, dzień, rok, miesiąc, dzień, rok, miesiąc, dzień, port, nazwa portu, towar, rodzaj towaru, mamy tu towar T cztery, T pięć, od T jeden do T pięć. Z kolumna Z W, informacja, czy to był załadunek Z, czy wyładunek W, ile ton, informacja, jaka masa w tonach towaru była wyładowana lub załadowana oraz cena za tonę w talarach. I zadanie sześć kropka cztery. Sporządź wykres kolumnowy przedstawiający, ile załadowano i ile wyładowano towaru T pięć w każdym miesiącu od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego do osiemnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego, od dwa tysiące szesnastego do dwa tysiące osiemnastego. Załadunek i wyładunek dla każdego miesiąca przedstaw w dwóch kolumnach. Pamiętaj o opisaniu obu osi. Dla osi poziomej użyj formatu rok, miesiąc. I o tytule wykresu mamy pamiętać.
Wykonam to zadanie w Excelu. Ściągnę najpierw dane podane do matury. Dane z tekstu to będą dane statek. Importuję te dane. Są rozdzielone tabulacją. Dalej jest wszystko dobrze. Tutaj jest data. Tutaj zaznaczam, to jest data. Mam moje dane i teraz będę potrzebowała miesiąc i rok. Tutaj są dni jeszcze zaznaczone. Ja będę potrzebowała tylko miesiąc i rok. I w tym celu sobie napiszę datę. Data, miesiąc, rok. A nawet oni chcą, żeby było, żeby był rok, a potem miesiąc. Rok, miesiąc. Otóż jest taka funkcja, która się nazywa rok od komórki z datą. I zobacz, że otrzymam rok. Jeżeli tutaj wstawię miesiąc, to otrzymam miesiąc. To otrzymam miesiąc. Ale chcielibyśmy mieć i rok, i miesiąc. Więc połączę te dwie. Najpierw bym chciała mieć rok od tej komórki, równa się rok od komórki A dwa I następnie tu mi się jakaś zła data wpisała, więc poprawię to. Więc chciałabym do tej formuły dodać, czyli zrobię and miesiąc od tej komórki A dwa. Teraz chciałam, żeby to było rozdzielone kropeczką, więc wstawię między rok i miesiąc kropeczkę. Znak kropeczki. Jeszcze raz jedno end. Teraz to wygląda trochę lepiej, ale jeszcze nie wygląda dobrze. Mianowicie, żeby tam przy wykresie to mi się ładnie układało na osi, tak jak chcemy, to tu powinno być zero, jeden, zero, dwa, zero, trzy i potem normalnie dziesięć. Więc robimy tutaj taki zabieg, po prostu on potem źle uporządkuje nam na tej osi te miesiące. Lepiej, żeby tu był taki format M M jak gdyby. Więc robię tak, że jeżeli ten miesiąc, i tu jest trochę skomplikowane, czyli jeżeli i w nawiasie miesiąc od tej komórki jest mniejszy od dziesięć, to dodam jeszcze zero. To wpiszę zero and ten miesiąc.
Więc ta formuła jest taka. Rok, and, kropeczka, and, rok, kropeczka. I teraz ten miesiąc, chodzi o to, że ma dopisać zero, jeśli ten miesiąc jest jednocyfrowy. Czyli wtedy piszę zero i miesiąc. W przeciwnym razie tylko miesiąc. I otrzymuję taką formułę. I teraz wypełnię, klikam tutaj dwa razy, wypełniam pozostałe daty. Widać, że jak jest miesiąc dwucyfrowy, to zera nie dopisuję. Teraz wypiszę, jakie było załadowanie. T towaru pięć. Towar Z, załadowanie T pięć. T pięć, tylko T pięć. Więc jeżeli tutaj występuje T pięć, to, a tutaj Z, to wypiszę trójkę. Więc piszę formułę. Równa się, jeżeli to równa się T pięć oraz, albo jeszcze mogę wykorzystać to jeżeli w warunku na e, odpowiedź pozytywną, czyli tutaj mogę jeszcze raz zapytać się, jeżeli zagnieżdżone, jeżeli, jeżeli to D dwa to jest też Z, duże Z, tu też cudzysłów, Więc te dwa warunki są spełnione, to wtedy ile ton? Jeżeli nie, to napiszę zero, jeszcze raz zero do tego pierwszego fragmentu jeżeli. Dokładnie ta formuła jest taka, czyli jest jeżeli i sprawdzam tutaj te dwa warunki, czy to jest towar T pięć, jeżeli jest, to sprawdzam jeszcze, czy to jest załadunek. Jeśli te dwa warunki są spełnione, czyli tu do tego, tego drugiego jeżeli, jeżeli nie jest to spełnione, to jest zero. I do całego jeżeli, jeżeli nie jest to spełnione, to zero. Otrzymuję taką formułę i wypełniam całość i mam w tej chwili po prostu wszędzie załadunek. Teraz zupełnie analogicznie mogę zrobić kolumnę z wyładunkiem. Nawet mogę sobie wyładunek skopiować. Wyładunek towaru pięć, żeby się tak bardzo nie męczyć, to mogę sobie skopiować tą formułę. Wstawię ją w porządku tutaj i wkleję tu, kontrol V, tylko zmienię na wyładunek, na literkę W. I też dwa razy tu klikam, mam wyładunek. Możecie zobaczyć, że tutaj, gdzie jest T pięć, o tutaj jest wyładunek trzydzieści dwa, to tu jest też trzydzieści dwa. I tak dalej. Tu jest na przykład T pięć, jest załadunek czterdzieści cztery, czterdzieści cztery. I teraz mam już wszystko do wykonania takiej tabelki przestawnej, gdzie mi pododaje Dla tego samego miesiąca, bo tu się powtarza ten sam miesiąc, pododaje mi załadunek, wyładunek, więc ustawiam się gdzieś tutaj na terenie tej tabelki, na tym, który mnie interesuje i wstawię tabelę przestawną. Zaznaczył mi całość, ja nie chcę całości, mogę sobie tutaj zaznaczyć, że nie od A, ale od G. I teraz mam tabelę przestawną, więc chciałabym mieć datę i chciałabym mieć sumowany załadunek i sumowany wyładunek. Coś mam za dużo. Pousuwam te, które mi się dwa razy. O, i teraz mogę robić z tego wykres. Zwróć uwagę, że mam datę, mam sumę tych załadunków towaru T pięć i sumę wyładunków towaru T pięć. Więc wystarczy teraz zrobić, wstawić wykres kolumnowy. Kolumnowy. No i mam daty, mam tony, mam opis, mogę legendę jakąś tutaj dopisać, a właściwie tutaj już jest wszystko opisane. Widać, że forma jest taka, jak była polecana, czyli mam tutaj rok, miesiąc, rok, miesiąc, tak dalej. I kolumna niebieska to jest suma załadunku, a czerwona suma z wyładunku. Osie są opisane, więc wszystko jest wykonane.